Słynny motocyklista Andriej Kudriaszow zmarł w wieku 32 lat. W trakcie swojej kariery. Andriej Kudriaszow w sezonie 2021 był członkiem opolskiego klubu, a w przyszłym miał go reprezentować. Jednak nie mógł tego zrobić ze względu na zawieszenie rosyjskich zawodników przez Międzynarodową Federację Motocyklową. Andriej Kudriaszow, posiadający również polskie obywatelstwo, miał powrócić do ścigania z kolejarzem w 2023 roku, na podstawie polskiej licencji. Jednak już na początku swojej kariery ogłosił, że przechodzi na emeryturę z powodu zaawansowanego raka skóry. Przez kolejne miesiące walczył najlepiej, jak potrafił. Pomimo licznych datków na leczenie i pomocy środowiska żużlowego. W maju 2023 roku lekarze podjęli. Kudriaszow grał w Bolonii w latach 2015 do 2017, a w meczach I ligi był jednym z kapitanów drużyny. W Polsce reprezentował także kluby z Krakowa, Grudziądza, Lublina, Łodzi, Gniezna, Dyneburga i Opola.